Witam, z tej strony mrKurczax i zapraszam do odcinka informacyjnego. Pierwsza sprawa. Zmieniam nazwę z mrKurczax na Kurczak, na przykład przy początkach do filmu. Druga sprawa. Jak zauważyliście, robię powoli serię i będzie ich więcej. I nie wiem, jak zrobić tak, jakby było na przykład u JJ Jokera, że Minecraft, Sonika, Tombę ma oddzielnie. Czy to trzeba do playlisty dodać, czy co, nie wiem. Można pisać w komentarzach. Auć. Można pisać w komentarzach. Ucieszyłoby mnie to. Trzecia sprawa. Zmieniam lekko powitanie, czyli z mrKurczax na Kurczak. I to będzie jeszcze brzmiało tak. Witam, z tej strony Kurczak. I teraz na przykład to kolejny odcinek serii Satanizm Minecraft. I zapraszam do oglądania. To pod koniec też jest. No i zmieniam także zakończenie. I to zakończenie będzie no teraz będę kończył ten odcinek informacyjny. I to będzie brzmiało jakoś tak, mniej więcej. Tak. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zmotywowałoby mnie pisanie komentarzy, stawianie łapek w górę, a także subskrypcja. Ja z wami się już żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.